Cześć, witam Was cieplutko, z tej strony Aga, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Dzisiaj zapraszam Was na drugi odcinek serii, w której opowiadam Wam moją przygodę, jak staram się o brytyjskie obywatelstwo. Jakiś czas temu przygotowałam odcinek numer jeden, w którym opowiadałam Wam o egzaminie z życia Wielkiej Brytanii, a dzisiaj opowiem Wam o egzaminie z języka angielskiego, do którego niestety większość ludzi musi przystąpić. Um, z małymi wyjątkami. Tymi wyjątkami są osoby, które ukończyły sześćdziesiąty piąty rok życia. Wyjątkami są też osoby, które e, pochodzą z krajów anglojęzycznych, czyli na przykład Australia albo Nowa Zelandia. E, kolejnym wyjątkiem są osoby, które ukończyły studia tutaj, ale to muszą być studia akademickie. E, pewnie ktoś też zapyta, Aga, przecież tutaj studiujesz, tak, ale nie dotrzymam, nie otrzymam dyplomu do października, a mam nadzieję, że już do tego czasu będę mogła ten, e, mieć brytyjski paszport tutaj w dłoni, Wam go pokazać. Mi zależało też na czasie, bo nie chciałam tego odkładać. Kolejnym wyjątkiem też e, są na przykład studia, które były przeprowadzane w języku angielskim, nawet w innych krajach. Oczywiście trzeba przedstawić przetłumaczone dokumenty e, udowadniające to, że studia były prowadzone w języku angielskim. E, I tak myślę, czy to wszystko. I chyba tak, ale generalnie cała reszta osób musi ten egzamin zdać, pomimo tego, że macie na przykład tutaj maturę zdaną, macie zdane A-levels, niestety one się nie liczą. Sam egzamin musi być na poziomie minimum B jeden i większość ludzi decyduje się na zrobienie go w Trinity College z kilku względów. Jest to egzamin, który jest najkrótszy, bo zajmuje dosłownie dziesięć minut. Jest to tylko rozmowa z egzaminatorem. Macie też, możecie też wybrać sobie inne opcje, które są równoważne do tego egzaminu, ale one są dłuższe, niektóre z nich trwają na przykład trzydzieści minut, niektóre z nich są bardziej jeszcze skomplikowane, bo trzeba, jest egzamin składa się z czterech części: z mówienia, z pisania, z czytania i z e, słuchania. Nie wiem jak z innymi cenami, ale wydaje mi się, że też są większe. Nie mówię, że to jest mały koszt, bo moim zdaniem sto pięćdziesiąt funtów za dziesięć minut rozmowy to jest po prostu rozbój w biały dzień, ale trzeba go zrobić, no bo inaczej nie będziecie w stanie aplikować o y, właśnie y, akt naturalizacji. Bardzo ważne jest też to, że na stronie y, rządowej jest lista centrów, które są akceptowane, gdzie można ten egzamin zrobić. Niestety jest to lista bardzo ograniczona i jeżeli zrobicie go w innym miejscu, to po prostu go Wam nie zaakceptują. Także to też jest bardzo ważne. Tak jak powiedziałam Wam na samym początku tego filmu, ja zdecydowałam się na egzamin w Trinity College z tego względu, że centrum egzaminacyjne jest bardzo blisko mojego miejsca zamieszkania. Po drugie, znalazłam odpowiedni termin, który mi pasował, czas trwania egzaminu, no i oczywiście nie jest to najtrudniejszy egzamin w naszym życiu. Dla osób, które na co dzień rozmawiają w języku angielskim, to będzie formalność, naprawdę. Dla osób, które mają problem, może wstydzą się trochę albo się krępują, to polecam się do niego przygotować. Chociaż każdy z osób, które będą korzystały właśnie z tego miejsca, muszą na egzamin przynieść kartkę, gdzie wypełniły temat, o którym, na który będą rozmawiać z egzaminatorem. Egzamin składa się z dwóch części. Pierwsza z nich wy opowiadacie właśnie o swoim temacie, a druga część to Egzaminator zadaje Wam pytania z innych kategorii, o których Wam powiem za sekundę. W każdym razie samo przyjście na egzamin wygląda identycznie jak te w życiu w U K, czyli przychodzą, sprawdzają Was dokładnie, też do toalety można iść przed sprawdzeniem Was dokładnie, odkłada, wyłączacie telefon, wkładacie go do szafki. Pani kilka razy sprawdzała, czy nie mam jakichś, wiecie, dodatkowych słuchawek w uszach. Aż się śmiałam, bo mówiłam do niej, jak możliwe jest oszukiwanie na egzaminie z językowym, kiedy prowadzisz rozmowę. Wyobrażacie sobie taką niewygodną ciszę, że ktoś Wam zadaje pytanie, a Wy czekacie, aż ktoś Wam powie w uchu, co powiedzieć. No w każdym razie ona powiedziała, że podobno ludzie próbują wszelkich tutaj jakichś kombinacji. Trudno mi było w to uwierzyć, ale w każdym razie, tak jak mówię, sprawdzają Wasze dane, robię Wam też zdjęcie. E, pani, e, ja napisałam sobie na tej kartce, ja zdecydowałam, że będę mówiła o mojej pracy i to jest właśnie temat, gdzie bardzo dużo osób go wybiera i w sumie wcale się nie dziwię, ale możecie mówić o swoim hobby, możecie mówić o swoim kocie, o swoim psie, możecie mówić o wakacjach, o naprawdę o czym tylko marzycie. Z tym, że e, też musicie zwracać uwagę, bo jest coś, na co ten egzaminator zwraca uwagę, to czas, e, płynność też rozmowy, ale czas, e, jakiego będziecie używać do określenia właśnie tego, co robiliście w przyszłości, jakie macie na przykład plany na przyszłość, e, co robicie w tym momencie, e, i tutaj dlatego można sobie to po prostu wypisać. Ja też napisałam sobie takich jeszcze kilka sformułowań z tyłu tutaj na kartce i okazało się, że tego nie mogłam mieć i w dniu egzaminu pani mi powiedziała, że muszę przepisać tą kartkę i dosłownie tutaj napisałam, widzicie, to jest moja my job, what do I do, a few words about the school, my typical day at work, why do I like my job and plans for the future. I to jest kartka, którą dostałam, z tyłu trzeba też się podpisać, przy niej ona sprawdza, czy wasz podpis jest taki sam jak ten, który macie w dokumencie tożsamości, którego użyliście do e, rejestracji. I w moim przypadku to była rozmowa przez Zoom, tak? Przez sympatyczny pan Harry e, i to dosłownie trwa dziesięć minut. I pan po prostu was pyta e, o to powiedz mi, jaki jest twój temat i o czym będziemy dzisiaj rozmawiać. I no ja zaczęłam mu mówić, jak on okazuje, zazwyczaj większość tych osób, które pracują, to są byli nauczyciele. Zaczęliśmy rozmawiać o szkole i w sumie zboczyliśmy z tematów i on też naprowadza was, bo jednym z właśnie z ważnych etapów tego egzaminu jest, wy też musicie zadawać pytania. Ja też nie chciałam być, wiecie, jakaś super nudna i pomyślałam sobie, dobra, to zapytam go o właśnie najciekawsze tematy, na których e, temat ludzie e, rozmawiali, tak? Albo rozmawiali razem. I on mówił, że ktoś mówił o mountain climbing e, i w sumie trochę go zagięłam tym pytaniem, bo domyślam się, że w jego przypadku to jest formalność. Wyobrażacie sobie, że on ma co dziesięć minut kogoś, kto go przychodzi, właśnie z nim rozmawia. I niektóre rzeczy po prostu wylatują z głowy. Ja nie ukrywam też, że ja się bardzo stresuję w takich e, e, egzaminach, gdzie właśnie trzeba rozmawiać i ja się bardzo obawiałam, że będę plątała się językiem i nie ukrywam, że dzień przed egzaminem po prostu sobie siedziałam z telefonem, włączyłam sobie telefon i zaczęłam e, mówić na temat mojej pracy E, po to, aby e, wiedzieć, czy mówię przez dziesięć minut, czy trochę krócej, czy trochę dłużej, czy powinnam coś skrócić. Ja to zrobiłam na siebie i moim zdaniem to jest taki, no moim, moim zdaniem to jest przydatne, ale jeżeli wy tego nie potrzebujecie, to nie musicie tego robić, ale ja wiem, że się stresuję, ja wiem, że mam tendencję do skracania myśli, do bardzo szybkiego mówienia i też go przeprosiłam za to, jeżeli czegoś nie zrozumie, to niech da mi znać, ja jestem więcej niż gotowa, aby mu coś tam przetłumaczyć, jeżeli potrzebuję. No i potem jest druga część i tutaj sprawdzę sobie, tak. E, I, I właśnie pan egzamin, w moim przypadku to był pan Henry, pytał mnie o, e, mogą zapytać o na przykład festiwale. I przez festiwale możecie mówić na przykład takie, co to są świąteczne, czyli Święta Bożego Narodzenia albo Wielkanoc, jak się obchodzi. I też dobrze by było, żebyście mieli coś przygotowanego, jak na przykład e, takie festiwale się obchodzi w waszym kraju, tak? E, co robicie? I też chciałam po prostu, wiecie, wiedzieć, żebym mnie nie zagiął, żebym e, nie zastanawiała się przez kilka minut, co powiedzieć, bo to z jednej strony to jest bardzo naturalna rozmowa, ale z drugiej strony no też chcę się wykazać, że, no, że po prostu wiecie, co powiedzieć, tak? Druga, means of transport, i to właśnie była moja. On zapytał mnie, jak ja podróżuję do pracy, chociaż ja na samym początku powiedziałam, że korki były tak duże i że zdążyłam nie bez problemu, nie spóźniłam się, ale zajęło mi to troszeczkę dłużej, niż myślałam na początku i on już o tym od razu wiedział, że to jest idealne połączenie do jego topiku, tego, który on chciał mnie zapytać. Czyli means of transport, czyli jak podróżujesz do pracy, co lubisz, co nie uważasz, co uważasz za bezpieczny środek transportu, co uważasz za niebezpieczny, i on też oczekiwał, że ja zapytam go o to samo. On był już na emeryturze i mówi, że w tym momencie już nigdzie nie podróżuje, ale siedzi w domu, ale jak kiedyś podróżował do centrum Londynu, to korzystał z metra i tak jak gdyby to trzeba też dać racjonalny powód tego, dlaczego się robi, dlaczego się korzysta załóżmy z autobusu, a dlaczego na przykład z auta. Kolejne to special occasions i takimi specjalnymi okazjami mogą być urodziny wasze, waszych dzieci, jakiś mecz, który bardzo lubicie, cokolwiek, co jest dla was wyjątkowe. Um, entertainment, czyli na przykład co lubicie robić w wolnym czasie, czy chodzicie do kina, czy gracie w kręgle, czy może macie jakieś inne hobby. E, muzyka. E, tutaj możecie mówić o koncertach, jakie muzyki słuchacie. W sumie tego się bałam, bo ja tak naprawdę nie mam jakiegoś, wiecie, jednego autora, którego lubię najbardziej, bandu, czy zespołu, czy wokalisty, czy wokalistki. Nie mam. Ja jestem taką osobą, która słucha tego, co popadnie, jest w radiu. Ale żebyście wiedzieli, że takie właśnie pytanie może paść, żeby, wiecie, nie było tak, ee, bo jakbyś mnie zapytał, jaka jest moja ulubiona rodzaj muzyki. Ja nie mam jednego ulubionego, ale wiecie, też chciałabym, żebym wiedziała, że takie pytanie ewentualnie może nastąpić. Eee, I jeszcze jakieś e, e, ostatnie recent personal experiences, czyli w moim przypadku pewnie bym opowiadała, jeżeli by mnie zapytał o moim tym egzaminie, przygotowaniu do Live in U K, albo może bym powiedziała o tym, że właśnie były Jamesa urodziny niedawno, że przygotowywaliśmy, co robiliśmy. Także tutaj e, cokolwiek Was wzruszyło albo nie wzruszyło, to o tym można opowiedzieć. Podczas tego egzaminu egzaminator będzie zwracał uwagę na Waszą gramatykę i dlatego dobrze jest tutaj na tej kartce zaznaczyć sobie w tym topiku Dodać takie notki, e, które będą e, na, na, naprowadzały Waszą rozmowę do tego, aby właśnie tych sformułowań, tych czasów użyć. Czyli na przykład e, przyszłość, I will. I to jest praktycznie na samym końcu, najlepiej o tym mówić. I ja mówiłam o moich przysz- planach przyszłościowych, co zamierzam zrobić po studiach na przykład. Um, druga, present perfect, I have done it, or I haven't done it yet, or I haven't, oh, I've done it since. Um, też znajdźcie powód w waszym topiku, aby użyć tego sformułowania. Kolejny to trzeba coś uzasadnić. I've never done it because uh, because I'm too scared. Na przykład. Kolejne, czwarte, to trzeba użyć preferencji, czyli I prefer, I prefer. To, mogłam, to też to można połączyć I prefer to go to bed at nine because or otherwise I am exhausted in the morning. Tak? Możecie użyć i macie dwa, tak jak gdyby sformułowania w jednym zdaniu wsadzone. Dobrze jest też określić, ile coś trwało, czyli jak długo, załóżmy, byliście w jednym miejscu, jak długo podróżowaliście, jak długo pracujecie w danym miejscu. I jeszcze dobrze jest coś określić ilościowo, czyli how many, how much, może how much you earn, how much would like to earn. No opcji jest mnóstwo, ale dobrze jest, żeby właśnie um, te elementy gdzieś w tą rozmowę e, wpleść. I ponieważ nie miałam przy sobie ani zegarka, ani telefonu, nie byłam w stanie określić, jak długo trwa nasza rozmowa, ale Henry powiedział, że już wszystko wie, co ma wiedzieć, czy ja jeszcze może jakieś mam ewentualnie pytania i że dziękuję za rozmowę i do zobaczenia, miłego dnia. No i wychodzi się, tam już czeka kolejna osoba, żeby wejść do tego pokoju. Nie możecie z nią rozmawiać, nie możecie, wiecie, wymieniać wzrokowych informacji. E, trochę to śmieszne jest, no ale nie można się odzywać. Tak jak mówiłam wam wcześniej, sprawdzę wam dokładnie uszy, dłonie, ręce, podtaczają rękawy, nagawki, czy nie ma tam przypadkiem jakichś podsłuchów i czegoś, co spowoduje, że będziecie po prostu oszukiwać. Na śmiech na sali. I w każdym razie wychodzicie, dostajecie informację, że wyniki testu w moim przypadku przyjdą następnego dnia. Ja się trochę wkurzyłam, bo się trochę zestresowałam, słuchajcie, bo ja wiem o tym, że jak ja się stresuję, to ja mylę wszystko po prostu. I ja widziałam, że mój ślinotok <laughs> tam poszedł po prostu po bandzie i nie wiedziałam, czy to się spodoba panu egzaminatorowi, czy niekoniecznie, ale w, końcu, w każdym razie dostałam wiadomość chyba, e, oni napisane, napisane jest na stronie, że do dziewiątej rano następnego dnia dostaje się wyniki, takie e, pierwsze, a oficjalne przychodzą e, po kilku dniach. I ja się trochę stresowałam, bo te wyniki nie przychodziły, słuchajcie, do chyba jedenastej, potem dostałam maile, że jest opóźnienie i że przyjdą dopiero następnego dnia, a to się okazało, że one wpadły do spamu. Ale zdałam z wyróżnieniem A A with distinction. Także yy, spoko. <laughs> I nie było się kompletnie czego stresować. I tak jak mówię, to jest chyba najszybciej wydane sto pięćdziesiąt funtów w moim życiu e, ever. I może powinnam się zastanowić, czy w przyszłości też nie pracować jak taki, jak tak, jako taki egzaminator i e, takiej kasy nie ściągać po prostu za dziesięć minut rozmowy. E, jeszcze tylko chcę Wam powiedzieć, że w przypadku tego testu Life in U K. On jest ważny przez całe życie, ale w przypadku tego testu z angielskiego on ma ważność dwóch lat. I kiedy już w tym momencie wypełniłam formę online o brytyjski, o brytyjskie obywatelstwo, czekam na biometrics, czyli sprawdzenie moich odcisków palców, a także zdjęcie, i to będzie pewnie kolejny film, w którym powiem Wam, jak ten zabieg, jak ten element tej drogi mojej wyglądał i potem, no zobaczymy, zobaczymy, powiem Wam, jakie dokumenty są potrzebne, jakie nie są potrzebne, co warto zrobić, czego nie warto zrobić. No, okej, dobra, to mam nadzieję, że Wam się przydało i bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zadajcie na dole w komentarzu. Nie przejmujcie się, trzymam za Was kciuki. Wiem, że już zmotywowałam wiele osób, także trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa.